Osiedle bloków przy ulicy Pochyłej powstało na początku lat siedemdziesiątych. Wówczas nikt nawet nie mógł przypuszczać, że samochodów będzie niemal tyle, co właścicieli mieszkań. Dawniej auta były na talony, a na parkingu stała syrenka pana z ostatniej klatki, Trabant Tadzia, maluch pana Antoniego i gazela pana Karola. Mieszkańcy ulicy Pochyłej i Górnej są zgodni, że należy wykonać plan zagospodarowania dla naszego osiedla. Chcą wziąć czynny udział w debacie społecznej, bo jak twierdzą, sami najlepiej znają własne potrzeby. Najczęściej mówią o parkingach, chodnikach, placu zabaw i ładnym zielonym miejscu do wypoczynku. Nasi sąsiedzi mają kilka pomysłów na umiejscowienie parkingów. Mogłyby powstać powyżej bloku numer siedem i obok trójki. Wówczas piesi mogliby wreszcie przemieszczać się po wolnych chodnikach. Właściciele pojazdów parkujących przy ulicy Górnej i bloku przy ulicy Pochyłej jeden nie mają nic przeciwko temu, aby miejsca parkingowe powstały między ich blokami. Przy okazji trzeba wyremontować przebiegającą tam drogę. Przy odcinku polnej drogi części ulicy Pochyłej powstały nowe bloki mieszkalne i budują się kolejne. Drogowa infrastruktura nie nadążyła za rozwojem tej strefy miasta. Czas to nadrobić. Dzięki temu połączymy się z ulicą Sychty. Nie ma też wątpliwości, że należy wyremontować cały odcinek stromej ulicy Pochyłej, nie zapominając o nowych miejscach parkingowych. Chętnych na miejsca garażowe nie brakuje. Zgadzam się z panem Antonim, który twierdzi, że jeśli przygotowano by miejsca pod popularne blaszaki, to automatycznie część aut zniknie z ciasnej strefy zamieszkania. Policzyłem. Mieści się tam dwadzieścia siedem garaży. Wysokie krawężniki, nierówna wąska ulica i brak miejsc parkingowych dokuczały mieszkańcom ulicy Pogodnej. Realizację remontu odkładano aż do roku wyborczego. Szkoda, że wcześniej nie wypracowano odpowiedniego konsensusu z mieszkańcami. Dzisiaj nie mielibyśmy zderzenia konfliktów. Największy problem nie został rozwiązany. Nadal jest mało miejsc parkingowych. Co ciekawe, jest ich mniej niż wcześniej.
Nie zapominajmy o najmłodszych mieszkańcach naszego osiedla. Ciekawe, jak długo ktoś z włodarzy byłby w stanie zabawić dziecko na zdezelowanej drabince i prymitywnej huśtawce. Chcesz porozmawiać o innych nurtujących Ciebie problemach? Chętnie je poznam i wspólnie postaramy się je rozwiązać.